Jezu, ja nie lubię tak wcześnie wstawać, chyba że do roboty swojej, ale Jezusicku drogi. Megi mnie zje, bo słodki. Megi już lepiej nic, nic, Me- Megi już lepiej nic, niż nic dużego nie zjada. Taka moja rada. Shortball. Jezu, ta kawa, to wiecie co? Ja jestem przyzwyczajony do, do dużej kawy rano. I ta kawa to jakoś tak. Gdybym założył koszulę? No, pewnie tak. Idę chyba po drugą kawę. Teraz mają w tej kantynie, wiecie co? Same obrzydliwości. Jakieś hash browny, jakieś. Niedługo będę miał też zabieg. Właśnie czekam na, na, na znieczulenie miejscowe, czyli pół litra i ogóra. Będę miał zabieg też tego. Tutaj mi te wory zabiorą, nie? Te wory stąd i przeszczepią na dół, żeby były większe, bo od starości się skurczyły. Tu będzie linia włosów, bo mi się linia włosów na plecy już przeniosła. Więc tu będzie o tak. To, se- tu mi wczoraj narysowali tak. Ja mówię, nie, dajcie tak, po prostu już wiecie. Tak o. Tu, tu mam monobrew, więc oni stąd wezmą przeszczep z monobrwi i tu mi dadzą po dwóch stronach na zakola. Spod pach już mi zabrali wczoraj, pod plastrami też będą tutaj przyczepione. Zdziwiał. Ja się nie awanturuję, ja nie muszę mieć. Nie. Będzie grzywka. Będę miał czym pierdzielnąć jak łysy grzywko o kantkuli. Turecki uśmiech. No nie, nie tego. Ja jestem, ja jestem, ja jestem szczęśliwy z moich spiłowanych jedynek na końcu. Czy mam policjanta sponsora? Nie, mam Araba sponsora. Nie, między, pal- z między ten, z między palcy, z między palców to się na, na stopach wzięli, z podeszwy wzięli na czoło, na, z pleców. Mówili, masz za dużo na plecach. Dorobiłem na donatach, kurwa.
To. Ja tak patrzę, czy mi z nosa nic nie wystaje, ale chyba nie. Ale zobaczcie, jak ja się pięknie starzeję, patrzcie. Tu mam ku, kurze łapki już. Zobaczcie, widzicie? Tu mam worek. Tu mam klamkę od zakrystii. Gdzie mam Bila? Nie, nie strasz mnie, co ty? Przestań. Tu mam podgardę. Dobra, bo on tam czeka na to. Jestem, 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 jestem. Nie, bo Af do mnie wypisujesz. A on jest na tym, na zabiegówce, więc... To jest, to jest perspektywa żabia, czyli jestem wyższy, większy, duży. Takie tam pierdołoty. Jak dźwięk? A, to, to musicie poczekać chwilę. Bo ja zawsze jak uciekam i, i uciekam, to ten. Teraz, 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 a teraz, a teraz. No, no bo to się musi na, naskoczyć. Nie, to ja wchodzę i wychodzę. Ono to musi zaskoczyć. Wrócił mi głos, bo... Dzień dobry. Dzień dobry. Został aresztowany. Kto? Ja jestem ciekawy, co tam z młodym, nie? Co tam z Mańkiem? Jak on tam dzisiaj? Nie, Af do mnie pisze cały czas. Jestem ciekawy, jak on tam dzisiaj, nie? Jestem pierniczy. Cześć, cześć. Dziwnie się czuję w tej pancerzu.
To jest naprawdę moja chwila. Taki tost z jakimś gównem, dajcie spokój. Muszę jechać na prawilną zupę. Nie, myślałem, że wylałem. Nie, no raczej przeżyję. Przeżyję, jak już, jak już jest, jak już jest. Jakby... Mówili wczoraj, mówiły wczoraj, że, jest, że był w hipotermii, to co jest normalne, bo wskoczył do wody, to wiadomo, że hipotermia od razu go strzeliła. E, I odzyskał przytomność. I też jest bardzo, bardzo dobra wiadomość, że robił mu badania. I ten. Co? Co, co się stało? Gdzie ty, Monika, idziesz? Co, co jakiś TikTok dos- powstał? Pokażcie. Dzień dobry. Dobry, dobry. Ale słuchajcie, nie, nie wiem, czy byliście wszyscy wczoraj na rozmowie e, Sajkacza z Adrianną Biedrzyńską, z aktorką. Jak pięknie kobieta go wczoraj rozjechała merytorycznie. To było coś pięknego. Załatwiła go spokojem, kulturą, klasą, elegancją. No, coś pięknego. Wcale nie wypadł. Po prostu strasznie cześć. Cześć, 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 cześć. Kto go z wody wydostał? Nie mam zielonego pojęcia. Nie wiem. I powiem szczerze, yy, chyba nawet nie będę rozkminiał, ile woda ma. No Ada jest aktorką. Jest osobą wykształconą. Wyjaśniła go pięknie, potem jeszcze pięknie podsumowała całe piguły. Yy, I kto skoczył, ten, a, a jak on się nazywa? Ma, czekajcie, Maniek, ten, co zawsze na zbiórki zbierał. A widziałyście, widzieliście może, jak pięknie poleciała zbiórka, yy, jak pięknie poleciała zbiórka na tą, na Spacera? Co, co zobaczyć? Skok? Czy Adę? Czy panią Biedrzyńską? Tak. Yy, rozmowa, nie wiem, czy są szoty z tego. Ja mam nagrane, to wam potem, jak wrócimy do domu, to odsłuchamy. No sobie z domu będziemy słuchać, ale te rozkmi... Są szoty, szoty już? A, okej. To jedna pisze nie ma, druga pisze są.
Znaczy sam fakt, że, że, że tam są takie rozkminy, czy, czy tego, na TikTokierem. Na TikTokierem. Tak, tak, widziałem, że ciemna strona zdjęła pigułki z Adrianną po rozmowie. Ale widzicie, yy, bo ona, cześć, bo ona, bo pani Adrianna bardzo ładnie to wytłumaczyła tej dziewczynie. Bardzo ładnie. Wytłumaczyła to w ten sposób, że jak jesteś oznaczona pewnym emblematem i masz ramkę, to przynależysz do pewnej społeczności. Cześć. Jak przynależysz do pewnej społeczności, to identyfikujesz się z tą społecznością i z jej, nie wiem, liderem, do, jak to powiedzieć, guru, cholera wie jak to nazwać. I nie ma innej opcji. Nie ma, nie ma innej opcji. Przynależysz do pewnej społeczności. Ja to mówiłem wielokrotnie. Więc pani Adrianna podzi- jakby no, mówiła praktycznie to samo, co ja w tej kwestii, no. Po prostu to jest spojrzenie dorosłych ludzi na świat. Starszego pokolenia tak zwanego. Nie? No w mojej nomenklaturze, w pani Adrianny nomen- nomenklaturze i spojrzeniu na świat, bo nas tak uczono, znaczy oczywiście jesteśmy w tym samym wieku, ale nas tak, a to tak mniej więcej tak, takie inne lata już, bliżej pięćdziesiątki, bliżej tam, wiecie, o co chodzi, no tam nie będę tam się tego. E, jak, jak ten, jak należysz do pewnej społeczności, no to, no to się z nią identyfikujesz, no. A to po prostu oznacza, że popierasz to, co robią. Bo jeżeli ja bym na przykład, załóżmy, że ja bym był pigułą, miałbym taką pigułę, miałbym swoje zasady i to, co robi na przykład Gruchała, to było, nie pasowałoby mi, ja bym zdjął pigułę. No sorry. No po takiej akcji w życiu. Żadne pieniądze nie są warte życia, stary powinien mieć krew na rękach. Y, Ja powiem tak, ja wyznaję taką zasadę. Jak zbierasz, to te pieniądze, które są dla ludzi potrzebujących, są dla ludzi potrzebujących. Jeżeli sam potrzebujesz, to poproś. Jeżeli nie jesteś w stanie zarobić i wydołać, to poproś. Może ktoś ci pożyczy, może ktoś ci da. Ale nie dotykaj pieniędzy, które nie są przeznaczone dla ciebie. Po prostu, bo to bardzo źle wygląda. Nawet jeśli ja na przykład taki jestem, że yy, mówią, że ten skok to fałsz. Mm, No to jeżeli to jest skok, słuchajcie, to jeżeli ten skok to fałsz, to wychodzi na to, że Monika Jaśminowa okłamała ludzi, tak? Policją, z Mańkiem, ze wszystkim, tak?
To już będzie koniec. Jeżeli, jeżeli się, znaczy, szczerze, ja bym wolał, żeby to był fałsz, żeby nie było jednak, e, e, znaczy no, Petunia jest popierana jak stado gwoździ i kombinerek, ale, ale nie wydaje mi się, żeby, żeby ten, żeby to był fałsz. Nie no, błagam, no to już byłoby przegięcie, tak? Tak, próbują umniejszać. I to takie szukania, może ma dwa metry, a jak on wypłynął, a może by się utopił, a może by coś tam. Ludzie, mi by w życiu do głowy nie przyszło takie rozkminianie, czy, czy o, przepraszam, su- no to, o, to czyli dobra, czy czegoś się nauczy. Dlaczego ludzie traktują takie zachowanie jak nauczkę? A, bo nie mogą w mediach znaleźć. Ale w mediach, wiecie, jak działają media. W mediach znajdą tylko skok, który się udał, nie daj Boże. Bo bardziej, wiecie, gdzie weter, nie? Wiecie, tam, tam zaplecze działa bardzo dobrze, bo jak pewnej osobie się już dupa pali, to, bo to jest kolejne już. Słuchajcie, zadziało się coś, yy, zadziało się coś, no tak, ale Petunia nigdy nie ściemniała z próbą S. Petunia do tej pory, przy, przy całej mojej niechęci do niej, e, nawet Angelo sprawdzała w szpitalu, czy, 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 czy choruje, czy nie choruje. Ja nigdy się nie spotkałem osobiście, żeby Petunia fałszowała choroby, yy, odejścia z tego świata, tudzież y, próby S. Nigdy. Więc tutaj, no wiecie, TikTok mnie nauczył, że wszystko jest możliwe. No wiem o tym, ale myślicie, że Petunia by celowo wprowadziła ludzi w błąd? Przecież oni by ją wszyscy za, za to, to byłby jej koniec na TikToku. Oni by ją roz, rozszarpali, łącznie z Sajkaczem. Zwłaszcza Sajkacz. No i właśnie, i właśnie, i właśnie to im się udaje póki co. Wprowadzają e, takie wątpliwości. Nie, no to, to wiesz, Monika, to napisanie, że być może przeze mnie, to, to takie specjalna, wiesz, specjalna jej wrzutka, taka na zasadzie, wiesz, wiesz, o co chodzi. To jest taki, o, ja znam ten taki głupi tekst, nie? A co jeśli przez ciebie? No to pozwij, no to, no to, to pokaż. Może inaczej. Petunia, gdyby w nagraniu było, że to przez boomera, to to nagranie byłoby już udostępnione, udostępnione na, y, ci- na tym, na gangu Ktosia, gangu Posia, na czterdziestu pięciu tysiącach wie- tych y, TikToków. Były, już by był trzeci dzień rozkminiania tego nagrania i byłaby, byłby dziesięć live'ów mówiących, jaki to boomer zły. To byłby taka nagonka na mnie i taki lincz, że ja pierdolę.
Rozumiecie? Gdyby to było, że jest przeze mnie, to od razu byłoby to pokazane. No ludzie. No. Błagam was, to jest taka wrzutka. Tylko nie wiem po co. Nie wiem po cholerę. Tak, oni by pierwsi byli na policji, bo sobie by nie, od, nie odmówiliby sobie tej przyjemności. Dzień dobry, dzień dobry. Nie, to takie, wiecie, rozmywanie sytuacji. Nie wiem po cholerę, ale... I to takie właśnie te, takie teksty, że no, nauczył się. Yy, dlaczego on to zrobił? Nie wiem. Nie przepalił, nie wytrzymał ciśnienia, napięcia, problemy być może jakieś. Eee, wszystko się mogło wydarzyć. Mógł być to jakiś miks jego trudnej sytuacji, jego jakichś zaburzeń, być może chorób, ciężkiego czasu. Plus oczywiście ten lincz, który się wydał. No ten filmik, to nagłośnienie. Jakby nie patrzeć, pozbawienie go takiej... Może inaczej, ten filmik obdarł go z godności. No bo niestety, ale Alan Gruchała to potrafi robić. On potrafi, on, on umie i, pró- i próbuje. Tak, to niech czeka, niech mi założy sprawę o pomówienia. On, yy, wtedy ja pójdę i pokażę filmik i będzie po sprawie. Yy, I on yy, na tym, na tym filmiku, na tym, na sto procent to, no, o, dobra. Yy, nie robi się czegoś takiego. Nie robi się czegoś takiego. To, co było, to przesłuchanie, to jazda. On umie po prostu e, jakby obedrzeć człowieka z godności, ośmieszyć i poniżyć. A Maniek, z tego co mówią jego znajomi, jest bardzo delikatnym. Nie, nie, kineskop zrobił co innego. Kineskopu nawet, z kineskopem nawet tego nie porównaj. Nie. No.
Wiecie, no, nie jest, Maniek nie jest idealny, ale tak jak mówiłem wczoraj, powiedziałem wczoraj, nie ma w polskim prawie zapisu, który by pozwalał ludziom za, nawet na, na taki za przywłaszczenie, tam nie wiem, chwilowe pięćset, dziewięćset złotych. Widziałem właśnie, mówiliśmy o Adrianie, pani Biedrzyńskiej, jak on tam do niej wyskoczył z ryjem. No, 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 to brak kultury, może, może nie wiedział, z kim rozmawia. Może nie był, nie był świadomy tego. Może ktoś mu napisał na priv, bo tak potem wyskoczył z tego live'a. Może po prostu ktoś mu napisał e, na priv, że rozmawiasz z kobietą, która jest aktorką, która ma. Wiedział? Aha. Nie wiem, ja już tam, ja już wymyślam różne rzeczy. Pamiętam, jak Alan pojechał do Rockiego i co mówił, później zmienił Rocky na zdanie zastraszyć najlepiej. Znaczy, jeśli chodzi o Rockiego, to też jest inna sytuacja. Bo ja pamiętam, jak Rocky do mnie wypisywał z płaczem, błagając o pomoc. Pisał mi na priv wtedy, nawet mam dziś chyba te screeny jeszcze porobione, że e, oni mają broń, oni są przy mnie, on go trzyma przy mojej głowie, trzymał coś tam, już nie mogę. E, i tak dalej, wiecie, o co chodzi. E, I potem się okazało, że to wszystko było ustalone. Nie? Ciotki napisał, że ona złodziejka, a nie aktorka. Czasami brakuje słów na takie zachowanie, ale co zrobisz? Ale no mówię, no to jest takie zachowanie, no co zrobisz? Co zrobisz? No przecież, przecież on, on się... Potem widziałem jego, jego te teksty o tym, że był zadowolony z tego, że zrobił, zrobił dzień, że ja się, wiesz, ja, on mówi, że coś tam knur się sra, coś tam, coś tam, skok, knur, coś tam, coś tam, nie? Myślę, człowieku, jak ty bardzo musisz być skrzywdzony przez życie, że ty potrzebujesz ludzkiej tragedii, żeby istnieć. To jest, to jest masakra. Znaczy, powiem tak, nie chce mi się w to wierzyć, że Petunia sfingowała ten, ten skok i brała w tym udział. No nie chce mi się w to wierzyć. Przepraszam. Natomiast nie wyobrażam sobie tego, bez kitu nie wyobrażam sobie tego, gdzie koleś po prostu zrobił to celowo i udał, że skoczył, a nie skoczył.
Wiecie, o co chodzi? No bo... Dobra, jak wejdziesz z prawdziwego konta, to pogadamy. Na razie idź stąd, bo trochę mnie już irytujesz. Czekajcie. Nie no, odzyskał przytomność wczoraj. To znaczy, ja nie będę spekulował. Natomiast y, nie, nie, jest o fałszywym alarmie informacja, że były przeszukiwana, że była przeszukiwana rzeka, ale właśnie w Toruniu zamiast w Bydgoszczy, czy jakoś tak. Czyli coś było. Było zgłoszenie, że był skok. Czyli dyspozytor odebrał zgłoszenie. Czyli coś było na internecie. Dokładnie. Wiecie, ile ludzi sobie codziennie skacze do, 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 do rzek? Nie wszystkie informacje są w internecie, dajcie spokój. Wiesz, wiecie co? Ja mam odwagę mówić, że to, co się zadziało z Mańkiem, to jest kurestwo. Miejcie odwagę wejść z prawdziwych kont, pokazać twarz i powiedzieć, że twierdzicie, że nie było skoku, że to szwindel, dobra? Nie piszcie tego z fejczurów. Wejdźcie z prawdziwego konta, żebyście później mieli, brali odpowiedzialność za swoje słowa, a nie potem spierdolicie jak szczury i będziecie udawać, że was nie ma. Wejdź z prawdziwego konta i powiedz to. Wejdź na, na pokaż twarz, przedstaw się i powiedz: nie, tak nie było, mam info i tak dalej. Miej odwagę. Bohaterzy z pigułami, miej odwagę. Czemu wy nie macie odwagi powiedzieć czegoś pod swoim adresem? Bo- bo Ten. Tak, dokładnie.
Nie wiem. Ja ci tak, ja Petuni nie trawię, ale nigdy nie widziałem, żeby kłamała w, taki spo, w, w takiej sprawie. Nigdy. I powiem tak, yy, kłamstwo, kłamstwo z jej strony odnośnie tego skoku ją z- zmiecie z planszy, bo, bo ludzie ją po prostu, znie, po prostu ją zlinczują za coś takiego, e, bo nie wytłumaczy się z tego, nie ma szans. I no i sprawi, że, że, że sprawiłoby, że no nawet, nawet, nawet Sajka ją tam by rozwalił. A, matka może kłamać, czyli wszyscy kłamią, nawet szpital będzie kłamał. Próchnik, wiesz co? Chyba, chyba już mi się nie chce z tobą dyskutować. Jak już matka może kłamać, matka może kłamać, wszyscy, wszyscy mogą kłamać. No. Dobra. Ja nie, przepraszam, ale ja nie będę się, ja nie będę się szczypał z jakimiś fejkowymi kontami, z jednym obserwującym, tylko po to, żeby. Tak, tak, cały świat przeciwko nim. Wszyscy kłamią. Znaczy, słuchajcie, jeżeli tamten człowiek jest dorosły i jeżeli on nie upoważnił nikogo do informacji na temat stanu swojego zdrowia, to nikomu szpital nie udzieli informacji o stanie jego zdrowia. Jest informacja z Bydgoszczy, to było jedenaście w dzień taki incydent. A możesz wysłać ten link? Zaraz zobaczę. Dobra, dobra.
Dobra, słuchajcie, ja zrobię na chwilę przerwę. Pójdę zobaczyć, co tam na dole. Jakby coś, to się z wami później połączę, dobra? Popaduję telefon, w razie czego. Na razie. Widzimy się później. Dajcie znać. Pa.